Jesteśmy tu dlatego, że nasza przyjaciółka Ania Trade, która jest siostrą rzeką, po prostu broni lasów w Beskidzie Małym, broni lasów na Madohorze. Tak naprawdę postulatem i celem jest to, o czym, czego pragnie też społeczność lokalna, żeby powiększyć rezerwat. Żeby powiększyć rezerwat Madohory, żeby to nie był jakiś taki mały fragment, tylko żeby chronić lasy wodochronne.
Mhm.
I my dlatego jako siostry rzeki tu jesteśmy, bo zajmujemy się ochroną rzek i ochrony wody, bo akurat ta góra rodzi niesamowitą ilość wody. Jest tu mnóstwo potoków i źródełek, które zasilają Wieprzówkę, dają wodę też mieszkańcom Andrychowa.
Mhm.
Ale ta woda jest dzięki temu, że tu jest las. I ta historia jest taka, że w górach pada najwięcej wody.
Mhm.
I ta ulewa, żeby została w górze i żeby zasiliła źródła, to musi być las, bo inaczej spłynie błyskawicznie, zrobi podtopienia powódź i za siedem dni będzie w Bałtyku. Ale jeżeli są drzewa, i to stare drzewa, które dzięki korzeniom utrzymują konstrukcję góry, to woda przedostaje się do źródeł i po prostu jest wodą pitną.
Mhm.
To jest góra, która rodzi źródła i my idziemy na wyprawę do źródeł dzisiaj.
Tereny górskie, takie lasy wodochronne, one pełnią bardzo ważną rolę, bardzo ważną funkcję w ekosystemie i nie tylko w ekosystemie, ale też dla ludzi. No bo ludzie tak często, ludziom się często wydaje, że ochrona przyrody nie ma znaczenia, a ochrona przyrody jest bardzo korzystna dla człowieka, bo jak chronimy przyrodę, to chronimy też dobre środowisko, a dobre środowisko to są dobre warunki życia dla ludzi, tak więc tutaj mamy taki przypadek, że woda jest dobra dla ekosystemu, ale wprost można wywieść jej znaczenie również dla ludzi, dlatego że jest to jedyne źródło zaopatrzenia w wodę pitną dla całego miasta i gminy Andrychów, no ponad czterdzieści tysięcy ludzi. Tu nie tylko jest kwestia zatrzymywania wody w glebie, ale też dobrej jakości wody, żeby woda nie była mętna, bo to są również koszty jakby oczyszczania tej wody. Także zwiększenie rezerwatu Madohora na pewno poprawi warunki gromadzenia tej wody, no bo nie powiedzieliśmy o tym, ale w ostatnich kilkunastu latach kilka razy obserwowano, że przepływ wody w Wieprzówce był bardzo niski, co stwarzało problem w zaopatrzeniu w wodę pitną. Trzeba było kupować wodę ze źródeł zewnętrznych. Natomiast no, ten obszar yy, powyżej tego terenu, gdzie się teraz znajdujemy, no on jest bardzo ważny, żeby był chroniony. My nie mamy za bardzo takich scenariuszy ochronnych dla tego terenu. Jedyne, co możemy zrobić, to go nie niszczyć, tak? Utrzymać go w takim stanie, w jakim go ukształtowała przyroda, bo człowiek nie za bardzo ma taką możliwość, żeby samemu zbudować taką strukturę, która będzie łapała wodę. Natomiast może ochronić tą, która jest. Bo leśnicy duże rzeczy mówią, a in, i co innego robią. Yy, jakie mają specjalne zasady ochrony lasów wodochronnych w porównaniu do takiego zwykłego lasu, tak? Jak chronią bardziej lasy wodochronne?
W sensie w tym konkretnym nadleśnictwie.
W ogóle, w, nie tylko w tym konkretnym nadleśnictwie, bo tu wiemy, że w żaden sposób W specjalny nie chronią tych lasów wodochronnych. Poza tym, że deklarują to na jakiejś tam kartce. No ja się próbowałem dowiedzieć i będziemy tutaj próbowali się dowiedzieć, jakie są te, że tak powiem, strategie i plany w zakresie ochrony lasów wodochronnych w Polsce. Natomiast jak policzymy sobie, jak sobie policzymy, ile kosztuje drzewo, które tam jest wycięte i odniesiemy to do ceny za wodę, jaką byśmy zapłacili, bo to są, to przecież tu jest czterdzieści pięć tysięcy ludzi, no rocznie płaci za wodę, no ja nie wiem, no parę dziesiąt milionów, nie?
Mhm.
Więc te zasoby wodne, jeżeli policzymy to w cenach realnych wody, no to okaże się, że ta cena drewna, którą tam się wyciąga, no to to jest jakaś minimalna. A jeszcze dodatkowo pamiętajmy, że drewno jest jakby, musimy, żeby je wyciąć, musimy jakieś ponieść koszty. No więc jakby mając na uwadze to, że z tego co się orientuję, co mi przekazano, nadleśnictwo Andrychów ma półtora miliona złotych straty rocznie, no to przecież gdyby nic nie robili, no to byłoby lepiej.
Gdyby nic nie robili, to nie mieliby straty. To by zarabiali.
No. Lasy państwowe mają trzynaście miliardów złotych przychodu, a jako zysk mówią, że mają tylko siedemset milionów, no to to jest siedem procent niespełna. Nie? To kto by prowadził? Znaczy, no wiadomo, że to jest tak, jakby ktoś prowadził prywatny biznes i miał siedem procent zysku czystego, no to byłby to dobry biznes. Czy przy tym biznesie nie zapominamy właśnie o wodach, tak? Czy, czy jakby wycinając te drzewa nie zastanawiamy się, a może jednak coś tam, kurczę, trzeba byłoby zmniejszyć. No przecież to są tu, z tego co się orientuję, nadleśnictwo Andrychów ma kilkanaście chyba tysięcy hektarów terenów leśnych. No więc rozmowa o kilkuset hektarach to jest jakiś po prostu promil promila.
Jeszcze tylko się upewnię, to nad